Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować najnowszy model dwa tysiące dwudziesty piąty Hobby czterysta dziewięćdziesiąt pięć W F B Excellent. To prawdziwy bestseller sprzedaży w ostatnich latach. Em, Dlaczego tak dobrze się sprzedaje ten model? To zdecydowanie zasługa zarówno gabarytów tej przyczepy, czyli niewielki rozmiar, zaledwie siedem czternaście długości razem z dyszlem, szerokość dwa trzydzieści, no i bardzo przystępne D M C dla większości samochodów, czyli bazowe D M C tej przyczepy to tysiąc pięćset kilogramów. Oczywiście tą przyczepę możemy skonfigurować w różnych wariantach D M C. Następnym takim wariantem ze wzmocnioną już osią i podniesioną ładownością to jest wariant na tysiąc sześćset kilogramów lub tysiąc siedemset kilogramów, tysiąc siedemset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset. tysiąc osiemset jest maksymalnie, e, maksymalną, e, dopuszczalną tutaj ładownością, którą możemy skonfigurować tą, e, przyczepę. Model bardzo popularny na polskim rynku właśnie z uwagi na ten wyjątkowy dla, e, dla hobby układ wnętrza, czyli układ z dużą łazienką na tylnej ścianie przyczepy. Model, ten model występuje wyłącznie w układzie kolorystycznym i w designie Excellent. Ta linia Excellent jest dedykowana właśnie do tych przyczep, które mają łazienkę, e, z tyłu. Mm, Wyłącznie jeszcze jeden model pięćset czterdzieści W L U występuje z łazienką z tyłu, ale w wersji Excellent Edition. A Excellent zarówno przy czterysta dziewięćdziesiąt pięć W F B, jak i przy cztery, przy pięćset czterdzieści W F U to jest charakterystycznie, występuje tylko w wersji Excellent. Z zewnątrz, jak dla każdego Excellenta, e, mo-, i dla każdej właściwie przyczepy hobby, mamy do czynienia z zaczepem, e, K S Knot, systemem stabilizacji jazdy, kółko z wagą, hamulec najazdowy. Możemy oczywiście uzupełnić tutaj na życzenie opcjonalnie system E T S Knot, który jest systemem zabezpieczającym przed wężykowaniem przyczepy na drodze. Bardzo skuteczny system, bardzo popularny, zwłaszcza wśród, mm, nowicjuszy, jeżeli chodzi o ciągnięcie przyczep. Dla kierowców mniej doświadczonych jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Model Excellent zewnętrznie wyróżnia się też tym, że ma zewnętrzne gniazdo dwieście trzydzieści woltów T V, czyli od strony oczywiście przedsionka, czyli siedząc przed, pod markizą czy w przedsionku mamy dostęp bezpośredni do, y, prądu dwieście trzydzieści, o ile oczywiście przyczepa jest podpięta pod zasilanie zewnętrzne dwieście trzydzieści woltów. Obok znajduje się tutaj, a jeszcze jest wyjście antenowe, które umożliwia nam, y, podpięcie telewizora w przedsionku, czy też pod, pod markizą. Sygnał jest tutaj wyciągnięty na zewnątrz zgodnie z życzeniem, y, klienta. Może być, może nie być, ale opcja taka już jest w standardzie. Obok Jest gniazdo do zasilania wodą. Tu mamy wlew z korkiem zamykanym na klucz do czystej wody. W standardzie pojemność zbiornika wody w tym modelu to dwadzieścia pięć litrów. Natomiast większość przyczep, które my konfigurujemy, ma zbiornik czterdziestosiedmiolitrowy, tak zwany powiększony. Oczywiście, jeżeli zastosujemy złącze wody automatyczne City, które tu również jest opcją doposażeniową takiej przyczepy, wtedy ten zbiornik dwudziestopięciolitrowy przy korzystaniu na kempingu w zupełności wystarcza, bo system pływaka i automatycznego uruchamiania zaworu dopełniającego powoduje, że tej wody nigdy nam tak naprawdę nie brakuje. Drzwi wejściowe bardzo szerokie, typowe dla hobby. Zamek z blokadą na okres nocy. Szafka jedna, szafka druga na podręczne rzeczy, na latarki, na klucze, na inne gadżety. No i nowe szyby dwadzieścia pięć, bardzo płaskie, przylegające do, do karoserii przyczepy, co zmniejszyło znacząco opór powietrza podczas holowania. Na tej ścianie wejściowej tak zwanej znajduje się również otwór drzwi serwisowych, poprzez które mamy dostęp do bardzo dużej przestrzeni bagażowej, która znajduje się pod łóżkiem małżeńskim. Poprzez ten otwór serwisowy możemy tu umieścić pod łóżkiem zarówno stolik, krzesełka i inne sprzęty kempingowe niezbędne do użytkowania. Bardzo praktyczny dostęp, szeroki, tu spokojnie stół osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt przechodzi, krzesła i inne gadżety. Tył przyczepy charakterystyczny dla modeli, w których mamy łazienkę z tyłu bądź łóżka piętrowe z tyłu, czyli nie ma okna tylnego. Tutaj mamy całą ścianę zabudowaną łazienką od środka. Nowy system lamp LEDowych full L E D, bardzo ładnie skomponowane, nowe oczywiście opływowe kształty spoilerów przednich, tylnych, plastikowych, które świetnie odprowadzają powietrze podczas jazdy, zmniejszając opory jego. Także bardzo nowoczesny wygląd, bardzo, no, bardzo ładna, nowa charakterystyka zewnętrzna tej karoserii. I tutaj mamy dostęp do kasety Thetford, jeżeli chodzi o, o toaletę chemiczną. Co ważne, zbiornik główny wody zasila również spłuczkę, czyli nie mamy oddzielnego zbiornika, który dziesięciolitrowego czy tam pięciolitrowego, który zasilałby spłuczkę. Jest to zbiornik, zasilanie stanowi zbiornik podstawowy wody czystej. Przyłącze energetyczne i tutaj na samym końcu tej ściany mamy wylot pieca Truma.
Piec, który ogrzewa ten model przyczepy w standardzie, to Truma Kombi cztery, czyli cztery K W. Opcjonalnie można doposażyć ten model w wersję sześć E, czyli elektryczno-gazową o podwyższonej mocy grzewczej do sześć K W w wersji gazowej, bądź też do jeden dwa K W przy ustawieniu, e, ogrzewania prądem. Przestrzeń bagażowa tej przyczepy z przodu mieści spokojnie dwie butle gazowe o pojemności jedenastu kilogramów. Oczywiście w standardzie zbiornik wody szarej, stopień wejściowy, korba do podnoszenia podpór. E, to wszystko w standardzie w każdej przyczepie. Charakterystyką, charakterystycznym elementem przedniej części przyczepy jest to duże okno panoramiczne, które jest standardem wyposażenia bez żadnej dopłaty w wersji W F B Excellent. Świetne doświetlenie salonu, bardzo fajna, designersko umieszczona ta szyba, pełen, pełna jedna płaszczyzna stanowiąca tutaj świetną, współgrająca świetnie z tymi boczkami plastikowymi, z opływowymi kształtami. Tyle może jeżeli chodzi o zewnętrzną część, wchodzimy do środka. Wnętrze modelu cztery dziewięć pięć W F B Excellent od razu przyciąga uwagę. Naprawdę bardzo ładny design wykończeniowy, jeżeli chodzi o wnętrze. Meble w wysokim połysku białe z takimi grafitowymi elementami wykończenia korpusów meblowych. Bardzo ładnie skomponowane blaty, zarówno kuchenne, jak i stołu. Zwraca uwagę bardzo duży stół w jadalni, który jest łącznikiem do dwóch ław bocznych, które na co dzień służą do jedzenia, tutaj do, żeby sobie zasiąść, usiąść, pobiesiadować. Również z tyłu mamy bardzo ciekawe rozwiązanie, bo jest jeszcze taka dodatkowa mała półeczka, którą mamy również wykończoną materiałem i, i, i materacem takim małym, co stanowi siedzisko na przykład dla dziecka, więc spokojnie pięć osób może sobie nawet tutaj usiąść, zasiąść za stołem i czy też spożywać posiłki, czy też popracować. Bardzo wygodne miejsce. Tym się różni ten model czterysta dziewięćdziesiąt pięć W F B od modelu pięćset czterdzieści W F U, że mamy tylko i wyłącznie te dwie ławy. Nie mamy tego charakterystycznego U, czy też podkowy, jak można powiedzieć, yy, która jest wtedy wykończona dookoła tymi poduszkami. Tutaj jest bardzo praktyczne rozwiązanie. Mniejszy gabaryt przyczepy, identyczny układ wnętrza i ciut skrócona ta strefa wypoczynkowa, ale według mnie bardzo praktyczna, dlatego że również mamy bardzo prosty system przekształcania tej strefy jadalnej w spanie dla dwóch osób.
Design szafek to oczywiście kolor biały w połysku z takim elementem dekoracyjnym, uchwyty szafek, bardzo głębokie szafki. No i to już co jest charakterystyczne od modelu dwa tysiące dwudziestego czwartego, zawiasów szafkowych, frontów do szafek wiszących na bardzo dobrej tutaj listwie aluminiowej, wzmocnionej, to nic tutaj nam nie drga, nic nam nie trzeszczy. Szafki są bardzo mocno zamontowane, nie ma żadnych drgań, nie ma żadnych dziwnych odgłosów, bardzo solidne wykonanie i przede wszystkim system soft close, który oczywiście nam umożliwia o cichy domyk szafki bez trzaskania i tak dalej. Zwraca też uwagę bardzo ładne wykończenie ścienne tutaj tych elementów, zarówno podpółkowych, jak i bocznych półek. To jest taki dekor, to nie jest taka zwykła biała płyta, tylko jest to taki dekoracyjny element dodatkowy, który w świetle tym ambientowym bardzo ładnie odbija i tworzy taki wyjątkowy klimat dla tej przyczepy. Model Excellent wyposażony jest w standardzie w oświetlenie ambientowe, czyli podświetlenie górne i dolne szafek, co jest wyłącznie dostępne w modelach Excellent, Excellent Edition i Prestige. Nie jest dostępne w standardzie w modelu Deluxe. Także jest to już na tym etapie, kupując Excellenta, mamy właśnie tak piękne podświetlenie całego, całego wnętrza. Dalej idąc, nowa lampa oświetleniowa, jeżeli chodzi o salon oraz przejście do łazienki. To jest nowy model lampy od dwa tysiące dwudziestego piątego rocznika się pojawił, z regulacją natężenia światła również. Bardzo praktyczne rozwiązanie. Strefa kuchenna to moduł szafki pod kuchenką i pod zlewozmywakiem, trzy duże szuflady, bardzo praktyczne, z modułem dla sztućców, system cichego domyku, świetnie działający i blokady na czas jazdy bardzo skuteczne. Szafka wisząca z roletą po środku, która umożliwia ewentualnie montaż dodatkowo na przykład ekspresu kapsułkowego. I tutaj opcjonalne wyposażenie, które się znalazło w naszej konfiguracji, to oczywiście wyciąg kuchenny regulowany dziesięciobiegowo, który wyciąga nam tutaj opary podczas gotowania na zewnątrz. Nie jest to wyciąg typowo węglowy, czyli nie ma wkładu, tylko jest komin, który wyciąga to wszystkie zapachy plus opary na zewnątrz. Włącznik światła dodatkowy, także bardzo ładnie zaprojektowane, to jest tu wszystko wbudowane, tego nigdzie tutaj nam nie widać, także jest bardzo skuteczny system wentylacyjny. No i pięknie zabudowana ściana kuchenna z oknem. Mamy tu oczywiście roletę, mamy, mamy moskitierę, którą możemy sobie dowolnie regulować i piękny panel wykończeniowy łącznie z gniazdkami U S B dwa razy dwieście trzydzieści i dodatkowym włącznikiem światła, który tutaj możemy sobie regulować. Także moduł bardzo praktyczny, i y, ładnie wykonany. Jeżeli chodzi o lodówkę, standard Dometic, dwustronne drzwi, bardzo komfortowy dostęp. Oczywiście lodówka absorpcyjna, yy, pracująca w trybie zarówno gazu, zasilania gazem, zasilania dwieście trzydzieści, zasilania akumulatorowego dwanaście woltów podczas jazdy samochodem. No i tu regulacja oczywiście yy, natężenia chłodzenia yy, i system yy, wyboru ręcznego trybu zasilania. Przechodząc dalej do strefy sypialnej, która jest już dosyć tutaj bardzo mocno y, połączona z tym, z uwagi na gabaryt przyczepy z, z salonem i z kuchnią, mamy możliwość jej oddzielenia na czas nocy poprzez bardzo praktyczną roletę i w ten sposób separujemy sobie tutaj strefę naszego spania dwóch osób od strefy jadalnej, bądź też od strefy też spania po przekształceniu tego na nocleg yy, dla dwóch osób z, tej, yy, z tego stołu. Dalej przechodząc, mamy tutaj szafę, bardzo pojemna szafa na rzeczy yy, z drążkiem. Mamy tutaj pełen yy, system elektroniczny i elektroniczny, czyli szafka sterująca z bezpiecznikami do systemu oświetleniowego i innych elementów funkcjonowania przyczepy, różnicówka, system Autark, zasilania autonomicznego z ładowarką do akumulatorów A G M i żelowych, no i przetwornica dwunastowoltowa, dodatkowe gniazdka dwieście trzydzieści woltów dostępne również tutaj z szafy poprzez przelotkę, która jest w szafie z boku zamontowana. Na boku szafy mamy sterownik do sterowania ogrzewaniem truma. Tu możemy ustawiać oczywiście dowolnie temperaturę, która jest skorelowana z dwoma czujnikami temperaturowymi, które znajdują się przy drzwiach. Przekazują na informację, jaka jest temperatura na zewnątrz, jaka wewnątrz i dostosowują y, zadaną temperaturę w środku przyczepy poprzez uruchomienie pieca bądź jego automatyczne wyłączenie. To samo dotyczy pracy bojlera. Tu mamy dodatkowo włącznik światła, który znajduje się tutaj nad sypialnią w przejściu do łazienki. Dodatkowo moduł szafek dolnych i górnych, bardzo praktyczne rozwiązanie z łatwym dostępem. Przestrzeni na chowanie różnych rzeczy jest masa w tej przyczepie, pomimo naprawdę bardzo niewielkich gabarytów. Szafki wiszące nad sypialnią, wykończone podobnie jak w salonie, głębokie, bardzo ładnie wykończona półka z tą okleiną ścienną. No i później zagłowie z półką dodatkową na gadżety różne, z oświetleniem do czytania, z regulacją natężenia.
No i przechodzimy teraz do strefy tutaj sypialnej. Duże łóżko małżeńskie, tak zwane francuskie boczne, szerokość sto czterdzieści centymetrów, dostęp bardzo dobry zarówno z prawej i tutaj od przodu strony. No i teraz mamy pod łóżkiem strefę ładunkową dodatkową. Tak jak już tutaj wspomniałem, mamy system Autark, czyli przygotowane miejsce pod akumulator z czujnikiem Hela, który pozwala na wyświetlanie poziomu naładowania akumulatora zarówno na aplikacji Hobby Connect, jak i na panelu przy drzwiach wejściowych sterowania. Bardzo duża przestrzeń, możemy tu na czas podróżowania schować naprawdę bardzo dużą ilość różnych bagaży. Otwierając te drzwi wejściowe do łazienki, przechodzimy do strefy naprawdę wyjątkowej dla tej przyczepy. To łazienka z oddzielną kabiną prysznicową, z dużą ilością szafek górnych i dolnych oraz bardzo wygodnie umieszczoną toaletą z obrotową muszlą. Ta łazienka to tak naprawdę kwintesencja tego modelu. Większość osób, która pierwszy raz spotyka się z tym modelem, wchodząc do łazienki, ma wrażenie, że znajduje się naprawdę w bardzo ekskluzywnym pomieszczeniu. Rzadko kiedy zdarza się, żeby przyczepy miały tak dobrze zaprojektowaną właśnie strefę łazienkową, połączoną z oddzielną, wydzieloną strefą kabiny prysznicowej, zamykaną oddzielnymi drzwiami. Także jest to bardzo unikatowe rozwiązanie dostępne w niewielu modelach przyczep na rynku, stąd też i popularność tego modelu wśród naszych klientów. Każdy model z dwudziestego piątego rocznika Hobby charakteryzuje się też tym, że dach jest już w standardzie przygotowany pod montaż klimatyzatora dachowego marki Dometic. Tu mamy takie miejsce ukryte specjalną zaślepką, które jest położone centralnie w osi wycięcia otworu czterdzieści na czterdzieści, który umożliwia montaż tej klimatyzacji bezproblemowo. Miejsce to jest wzmocnione ramą, to jest po pierwsze. Po drugie jest doprowadzony cały system okablowania umożliwiającego zasilanie dwieście trzydzieści woltów tej klimatyzacji. Także w każdym dowolnym momencie, czy też na początku już eksploatacji, czy też po jakimś czasie, można spokojnie w tym miejscu zamontować klimatyzator bez y, konieczności usuwania przestrzeni okna nad sypialnią, y, co jest niezwykle ważne w kontekście doświetlenia i wentylacji przyczepy. Czyli montując tą klimatyzację, zostajemy z tym oknem nad sypialnią takim, jakim w tej chwili jest. Okna dachowe mamy tutaj w tej przyczepie aż trzy. Jedno okno mamy w strefie kuchennej i salonowej, to jest okno pięćdziesiąt na siedemdziesiąt podnoszone za pomocą korby.
Bardzo praktyczne rozwiązanie, które było oczywiście wyposażone, to okno jest również w system, w system rolety i moskitiery. Można zaciemnić wnętrze na okres nocy. Można też również zabezpieczyć się przed owadami. To samo dotyczy okien dachowych, tych mniejszych, które są podnoszone manualnie. Oczywiście to są luki czterdzieści na czterdzieści, ale również mamy i moskitierę, i roletkę. I jeszcze takie samo okno znajduje się w strefie łazienkowej, co jest niezwykle ważne, bo mamy i boczne okno, i górne okno, które powodują, że bardzo szybko można e, przewietrzyć łazienkę po kąpieli. Nie mamy tego, tej strefy wilgotności mocno e, takiej mokrej, bardzo łatwo usuwamy wilgoć. No i co jest ważne, od sezonu dwadzieścia pięć również w modelach czterysta dziewięćdziesiąt pięć W F B, pięćset sześćdziesiąt W F U, czy też w innych modelach, które mają łazienkę z oknem, pojawiła się w standardzie ta moskitiera z roletą zaciemniającą. Też można oczywiście te, na okres użytkowania łazienki rozszczelniać te okna, ustawiać sobie różnie, żeby ten, ta wentylacja była optymalna. Przy wejściu, jak już wspominałem, znajdują się dwa czujniki temperaturowe, które wysyłają informacje bezpośrednio do pieca Truma w celu ustalenia temperatury optymalnej grzania. Obok czujników znajduje się panel sterujący, w którym możemy dowolnie ustawiać oświetlenie wnętrza, światła górne, światła boczne, oświetlenie ambientowe, przednie, tylne, oświetlenie zewnętrzne, oświetlenie nad kuchnią. To wszystko możemy z tego panelu spokojnie tu sobie powłączać. Tu jest przycisk Bluetooth, który umożliwia nam na połączenie całości sterowania przyczepy z aplikacją Hobby Connect. No, musimy się tam oczywiście zarejestrować i tak dalej, ale po sys-, po tej całej rejestracji możemy połączyć, y, tą aplikację z daną przyczepą i sterować większością jej funkcji z poziomu smartfona. Y, tu mamy czujnik akumulatora. W tej chwili akumulator jest naładowany w stu procentach, czujnik wody jest zero, aktualnie pokazuje nam to również. No i tu mamy opcję ogrzewanie podłogowego, które może być, nie musi, jest opcją doposażenia. No i ewentualnie boiler elektryczny, który w tym momencie nie występuje, bo tutaj oczywiście jest Truma sześć kombi, a, cztery kombi, a nie, y, zwykły boiler elektryczny pięciolitrowy. Także wszystkimi funkcjami przyczepy sterujemy z poziomu tego panelu plus aplikacją Hobby Connect. Dla kogo jest ten model? To model rodzinnej przyczepy dwa plus dwa, ale również świetny dla dwóch osób, którzy chcą w mega komfortowych warunkach podróżować i zwiedzać Cały świat przyczepą kempingową. Naprawdę ten model cieszy się ogromną popularnością ze względu właśnie na układ zarówno wnętrza, jak i tej łazienki, którą prezentowaliśmy. I można powiedzieć, że dzięki temu, że ten gabaryt jest skorelowany z tak świetnie skomponowanym wnętrzem, to daje ten efekt wow i dlatego ten model tak dobrze się w Polsce sprzedaje. Serdecznie zapraszam do konfigurowania własnych modeli, do wyboru odpowiedniej wagi, dostosowania wagi do własnego pojazdu. Zapraszamy serdecznie do naszych trzech oddziałów, gdzie służymy Wam pomocą w konfiguracjach swojego wymarzonego hobby do Kielna, do Grójca i do Poznania.